W grudniu w trzech sklepach sportowych Alfa, Beta, Gamma sprzedawano łyżwy figurowe w tej samej cenie. Na wiosnę w każdym sklepie ogłoszono obniżkę cen tych łyżew. Poniżej przedstawiono oferty tych sklepów. Widzimy, że w sklepie Alfa płacisz tylko 2/3 ceny, w sklepie Beta obniżka o 30%, sklep Gamma ścinamy ćwierć ceny. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Po obniżce cena łyżew figurowych była. Zanim tutaj przeczytamy, to najpierw ustalmy te ceny. I zadanie spróbujemy zrobić na dwa sposoby. Jeden mało profesjonalny, czyli z wymyśloną ceną, ponieważ jest to zadanie testowe ABCD, więc możemy sobie na to pozwolić. No i metoda profesjonalna z wykorzystaniem X. Wymyślamy cenę początkową. Widząc, że jest tu ułamek, z jednej strony miałbym ochotę wziąć, że cena początkowa to 100 zł, ale tutaj mamy liczbę w mianowniku 3, więc wezmę 300 zł. Więc 300 zł, jak pomnożymy przez 2/3, tu się skróci i otrzymujemy 200 zł. Taka będzie cena końcowa. Obniżka o 30%. Więc cenę 300 zł, no właśnie, trzeba przez co pomnożyć. Obniżamy klientowi o 30% cenę, ale klient płaci za 70%. Więc klient zapłaci za 210 zł. Tutaj ścinamy ćwierć ceny. Ćwierć ceny, czyli 1/4 zabieramy, więc zostają nam 3/4 ceny. 3/4 ceny musi zapłacić klient. Więc jak sobie pomnożymy przez 300, tutaj mamy 300 razy 3, to mamy 900 czwartych. No i musimy tutaj podzielić pisemnie. Otrzymujemy 225 zł. No już widzimy, że tutaj jest najniższa cena, a tutaj najwyższa. Najniższa jest w sklepie Alfa. Tak, to jest prawda, więc już dalej możemy nie czytać. Teraz przeanalizujmy to zadanie, gdyby było to zadanie otwarte i nie moglibyśmy sobie wymyślać ceny, którą ja tutaj podałem, czyli 300 zł. Więc wymyślamy sobie, że x to jest cena początkowa. Ok, więc napiszmy sobie 2/3 x. To jest cena, za którą płaci klient w sklepie Alfa. Tutaj mamy obniżkę o 30%, więc klient płaci za 70%, czyli za 0,7 x. Tutaj klient, pamiętamy, płaci za 3/4 x. No i teraz możemy te wszystkie ułamki sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik niech będzie 60.
Tutaj razy 20 razy 20, czyli 40. Tutaj razy 6 razy 6 to 42 przez 60. Tutaj razy 15 razy 15, czyli 45 60 x. No i tutaj również widzimy, że tu jest najniższa wartość.